A witam, dzisiaj chciałem pokazać taki generator na modułach Peltiera. Są to takie małe, piętnaście na piętnaście milimetrów. Tu są cztery sztuki, no ale jak to z chińskimi? Okazało się, kurde, a, że jeden nie działa, jest padnięty, więc są trzy połączone w szereg. Konstrukcja sklejona jest, y, są przyklejone do dwóch radiatorów specjalnym klejem termoprzewodzącym. Jeszcze jest posmarowane to pastą z dodatkiem srebra. No tu jest konwerter step up typowy U S B. No i tu włożymy sobie, kurde, woltomierz taki testowy. Położymy to, niech się grzeje. Mam nadzieję, że to szybko nastąpi. Urządzonko nie jest duże. Podgrzewamy podgrzewaczem przez taką blaszkę aluminiową. Nie jest duże, to jest długopis dla porównania. To jest jeden z kolejnych generatorów, takich termogeneratorów, które zrobiłem. Już taki najbardziej zaawansowany. Tutaj wykorzystałem sobie doświadczenia z konstrukcji poprzednich. Tam były połączenia śrubami między radiatorami. To nie było dobre. Tu łączą tylko, tylko same moduły. Mówię, dobór kleju i pasty to troszeczkę eksperymentów kosztował. Jak to wszystko wykonać, no ale nie będę zdradzał wszystkich tajników. Ciekawostką jest to, że jest ten generator pasywny, czyli nie ma wentylatora. No, chwilkę to trwa, zanim się to nagrzeje, także kurde. A ten dolny radiator musi osiągnąć około stu stopni, żeby jakiś efekt tutaj był pozytywny. Próbuję to jeszcze pokazać w kamerze FLIR. O, podgrzewam podgrzewaczem, chociaż mógłbym jakimś tu palnikiem próbować, nie, żeby szybciej, ale nie o to chodzi. Ta blaszka dolna na dwóch pudełkach od zapałek leży. W tej chwili no, dolny radiator dochodzi do, do stu stopni, więc zaraz powinno się coś tu dziać już teoretycznie. No, dokładnie ma. Nie wiem, czy uda się to pokazać, ale Dolny radiator ma sto jeden, a górny około dwudziestu stopni. No ale dopiero cała maszyna się rozpędza. No, do góry nogami. O, poszło napięcie, już dioda świeci. Strzelimy sobie jeszcze temperaturę. Dolny radiatorek sto dziesięć, natomiast górny jakieś dwadzieścia dwa. No jest cztery i siedem dziesiątych wolta. Rośnie. W momencie, kiedy będzie pięć, to podłączę powerbanka, żeby pokazać, że się ładuje. cztery siedemdziesiąt cztery. No bezwładność termiczna powoduje, że to troszeczkę tr-, chwilę trwa, nie? cztery siedemdziesiąt sześć. Dobra, podłączę taki rozładowany powerbank. No, oczywiście wszystko poszło, napięcie spadło do czterech voltów. Powerbank, jak widać, ładuje się. No, jeszcze musi się to rozgrzać oczywiście. Także, także tak to sobie działa. Może podłączę taką ładowarkę jeszcze Litokale. Jakimś tutaj akumulatorem. Zobaczymy, co się będzie działo. To jest nasza Litokala. O, niestety pobiera za dużo prądu. O, Litokala za dużo prądu szarpie, ale... No ale powerbank się ładuje. No to tyle. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam.